Siemano, siemano, sorry za spóźnienie.
No siema, nie no w sumie to chyba ja się spóźniłem, nie? <laughs> Bo coś tam ćwiczyłeś?
Nie. Nie ćwiczyłem nic, grałem dużo w G T A, dużo streamowałem, nic nie ćwiczyłem.
<laughs> Słuchaj, no nie zdziwię cię, jeżeli zaczniemy od tego, co, co ostatnio kotowaliśmy, żeby sprawdzić, czy to pamiętasz. Bo z tego...
E, oczywiście, czyli matowanie, matowanie wieżami.
<laughs> Dobra, mamy, słuchaj, pozycję.
<laughs>
Zapytałbym cię, czy w ogóle wiesz, co robisz.
No chciałbym zepchnąć twojego króla na górę szachownicy.
Dobra, nie no, plan jest dobry, zobaczmy, jak sobie poradzisz. Okej, nie no, na razie widzę, że kminisz bryłę. Kurde, ja cię nie uczyłem spychać królem.
Trochę inaczej zaczynam szukać dróżek takich, na które bym wcześniej nie wpadł, wiesz?
Szachmat. Cholipka. Ja cię inaczej uczyłem na tą, łat-, tą e, łatwiejszą wersję, a ty mi wyleciałeś z tą trudniejszą. Tak naprawdę król i wieża. Ty to poczekaj, tak mnie zaskoczyłeś.
A czy tak, tak, to, ale teraz poczekaj, jak mi zaczniesz to kazać robić, to pewnie się to nie z-, no wiesz.
Jak gdyby spróbujmy mimo wszystko, no chcę to sprawdzić.
Okej. No nie, no widzisz, tutaj zaczynasz kumać moją taktykę.
No jak gdyby nie, no ja, ja kurwa, mam samego króla, co ja mam kumać? Mam dla ciebie taką informację dobrą.
Nie, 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 cofnijmy, cofnijmy to, cofnijmy to.
Nie, jest...
Aj.
Ostatni ruch był chyba najlepszy.
No właśnie ostatni ruch, ostatni ruch był najlepszy, myślisz?
No, no, no ja to wiem.
A, albo przypadkowy, przypadkowo mi się klikło.
<laughs>
I teraz królem, cyk. No to muszę uciec wieżą.
Okej. Kurde, byłeś już tak blisko, ale spoko.
A pokaż mi, jak byłem blisko, to co powinienem zrobić? Może?
Jasne, po prostu nie będę cię męczył, bo nie pokazałem ci tej idei, sam ją wy wykułeś, to tak jakbyś wzory na matematykę wymyślał.
Aha.
Ci raczej winszluję, bo króle muszą być pod, naprzeciwko siebie pod koniec, bo zobacz, że ten król zabiera wtedy te trzy pola i wychodzi na to, że gdziekolwiek na ten pól by była wieża, to jest szachmat.
O! Aha. Nie.
No spoko, i wystarczyło iść do tyłu i zobacz, że tutaj jest blokowane, więc wykonujesz teraz posunięcie i jaki to jest ruch?
A.
No, tak jest, super.
Tak. I król blokuje trzy, wieża zabiera jedno i to jest koniec, tak?
No dobra. <laughs> No dobra. Spróbujmy jeszcze raz, bo to są takie najważniejsze podstawy.
Czyli tak, odcinam tutaj.
Nie. Postaram ci się przekazać pewną analogię, dobra? Taka była pozycja, pamiętasz?
I uderzyłem wieżą tutaj.
Tak, po co?
E, no, bo tu odcinam. No i co, ty możesz tylko pójść w...
I gdzie ja mogę się ruszyć?
No tu, tu w prawo.
No tylko i wyłącznie. I co wtedy robisz?
No i no wracam tu.
Dobra, tak.
Uderzam i, i wracam. Tu dostaję ciosa tylko.
No i to samo jest tu, zobacz, wiesz.
A ta. Na przykład, nie?
No!
I co robię?
No, no.
Dziab, kurwa!
Dobrze.
O to chodzi?
Dobrze.
Ja zacząłem kumać.
Dobrze, dobrze.
Obrócone linie papilarne, proszę. Cyk. A czemu to ty, ty tam spaliłeś? Cofnij, cofnij, cofnij. I teraz, i właśnie jak to teraz zrobić? Tu?
<laughs> <laughs> No, tak.
Ja tam strzałeczkę widziałem, ktoś pokazał mi.
Ja przypadkiem strzałkę spingowałem, jakby myślałem, że ty tego nie zauważysz, nie? No dobra, no.
Nie, to było dobre czy niedobre? To było dobre czy niedobre?
No tak, to przecież jest szachmat, no jak może być niedobry szachmat?
No, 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 szachmat. No, jasne, jasne. <laughs>
Słuchaj, to teraz zobaczmy, czy ty w ogóle rozumiesz, czym jest szachmat. Co ty na to? Mamy taką pozycję, grasz białymi. No i jesteś na ruchu. Gotowe.
Chcę dać szacha mata. Uhu, huhu, jednym ruchem stąd?
Znaczy, no ja nie wiem w ilu, nie chcę ci podpowiadać. Chodzi o to, że tutaj jest większa spostrzegawczość bardziej się liczy, nie? Że figury ze sobą muszą współpracować, żeby był mat. No i teraz musisz popatrzeć, które...
Ale poczekaj, widzę, widzę, coś tu widzę, no patrz. Tu jest goniec, tak?
No, no.
Przecina i ładnie odcina dwa pola królowi.
O.
O kurwa, nie, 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 tylko przypadkowo, przepraszam. Tu atakuje ten, nie? Tu atakuje ten.
No, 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 nożyce robią.
A jest nieatakowany. No dobra, no to poczekaj, to może pokaż ty swoją wersję.
<laughs> Ale dobrze pokazałeś. Jesteś na ruchu.
No a, a no tak, a muszę go zaatakować.
Musisz wygrać.
Jak to zrobić? Chuj, nie? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to zrobić.
O, sam mi powiedz, czemu to jest słabe.
No bo nikt nie broni pozycji tego pajaca, nie?
<laughs> No, no, Jopkę, Jopek będzie bity przez króla.
No.
O to mi chodziło, tak.
No nie wiem, no mam jeszcze trzy wyjścia, no tu też chujowo.
<laughs>
Dobra, na pewno. Nie wiem, no nie wiem, stary, tu?
No spoko, spoko.
Na pewno tu.
Jak ty na to wpadłeś w ogóle? Znaczy, jakby rozumiem, że zauważyłeś te trzy ruchy, ale czego jeszcze pominąłeś? Zastanów się. Sami pingowałeś na początku nożyce.
Nie.
No to w skrócie wskaż punkt wspólny tych figur. Tylko tak będzie goniec?
No, że tu mogę postawić go, tak?
No, ja to mogę bić?
Nie możesz, bo bije go wariat tu.
No <laughs> właśnie, ty!
No. I to jest już szach, i to jest mat, szachmat, tak?
I... No sam mi odpowiedz.
Tak, tak, to jest szachmat. Jestem przekonany, że to jest szachmat.
Dokładnie. Ty dostaniesz pracę domową.
A to będzie sprawdzane jakoś?
A będziesz oszukiwał?
<laughs> Nie no, absolutnie.
No to nie będzie sprawdzane.
Farcik. No.
<laughs> Dobra, to może teraz zróbmy troszkę bardziej zaawansowane rzeczy. Mianowicie zróbmy sobie przypomnienie. Masz proszę yy, białe teraz. Gramy, gramy ze sobą i rozmawiamy.
Rozpoczynanie partii.
Znaczy to nie, niekoniecznie co u ciebie, ale tak a propos partii, rozumiesz tego co robisz. Zobaczymy jak ci pójdzie. Czy ten ruch jest dobry? No nie wiem, no strasznie straciłeś dużo czasu. Słuchaj, co innego jak tu stoi koń, nie? To ty to grasz i jest git.
Aha.
W ogóle po tym, nawet po tym, łamiemy konwencję i powinieneś sobie zadać pytanie, okej, czy ja walczę z tobą mocno o centrum?
Nie walczysz, ty nie walczysz ze mną mocno, bo nie wypuszczasz tylko...
No to weź teraz ty. To jest tak jakby na ringu ci trener mówił, że tylko masz w stójce wygrać walkę. I chłop się przed tobą kładzie, a ty kurde nie, nie dosiadasz go? Bo trener mówi, że tylko stójka. Bez sensu. Nie walczę o centrum, to ty je przejmuj, rozumiesz? Jak zagram przykładowo stary pionem, to ty już musisz podjąć decyzję, czy walisz oponenta, czy odwrót.
Okej.
I to jest tak jak stary w Lidze Legend. Masz Ignite'a, jak gdyby wrócił ci na cooldown, to ty nie szukasz pierwszego lepszego oponenta i używasz Ignite'a tylko po to, żeby go użyć, tylko czekasz na dobry moment.
Okay. Aha.
Tak samo jest tu.
Tak jest.
Zbijesz w dobrym momencie. To jest moment, w którym ty zagrałeś siedem dobrych posunięć. Jest, zagrałeś na razie bezbłędnie, no i teraz sam powiedz, jaki jest plan. Ja chcę atakować, albo...
Dobra, to chcę atakować.
No tak chcesz atakować, to się pozbywasz wojska, kurwa?
<laughs> Nie no, absolutnie. No to...
No właśnie, no.
Tak ta zwykła pizda uciekam, no.
Dobra, nie, właśnie nie. Jak strateg chowasz snajpera na wzgórze, rozumiesz, nie wiem, no tłumacz się jak chcesz.
Aha.
I słuchaj, żeby cię nie poniosło, bo ostatnio to ja nie wiem, co ty zrobiłeś. Patrz.
Aha, aha, no to mamy głupota zbijając to, no bo to mach, machasz mi taką marchewką koło nosa i ty chcesz, żebym ją zjadł. No nie mam wyjścia, mam tylko jeden ruch, nie? Wiesz, jaki to jest ruch, nie? Ty wiesz.
Tak, tak, ja wiem, no.
Ja też, ale widzowie, nie wiem, to, ee, ja też nie wiem, tylko się ukłamuję.
No to...
Dobra, tutaj.
Super, i to nie, to się wydaje na pozór pasywne, robisz jakiś, wiesz, ale to jest git, git ruch, ja nie wiem, jakby to jest mega giga ruch.
A. Kontynuuj. Cofnąłem się, to jest uciekanie. Może to ma jakiś głębszy sens.
Stary, to ja ci teraz powiem, jesteś mega giga kozakiem i wyobraź sobie, że cię zaczepia patyk taki, pięćdziesiąt kilo. On cię prowokuje, ty wygrywasz, jeśli go nie uderzysz, czy ty wygrywasz, jak go uderzysz i, i, i walisz mu, na, na łeb go walisz.
No ja wygrywam, że go nie uderzę, no bo chodzi o siłę woli, wiesz. Ja tak to.
Ty już w głowie wiesz, że on by padł na strzała, nie? Rozumiesz? I to jest ten moment.
Jest to sprawa.
Wiesz, ty go znajdziesz pewnie po imprezie, jak już będzie bez kolegów. Musisz zaatakować teraz jego czuły punkt. Ja, mając pasywne wojsko, nie wiem, nagle ruszam po skrzydle, gdzie powinienem się bronić. I teraz zadajmy sobie pytanie, jak chcesz wygrać partię?
Aha, aha.
Zasugeruj mi coś.
Kurwa, widzisz, on nie chce tu iść. Ale gdzieś w te rejony, nie dokładnie tutaj, ale na przykład...
Nie, ale spoko, bo to nie, to nie jest poziomica, żeby mierzyć, kurwa, poziom mojego garba.
Tak.
Tam, gdzie są figury, przykładowo te, jak one będą patrzyły jakoś gdzieś, kurde, na ci nie da spingować, tam na króla, tak jak ty zaznaczyłeś.
No.
Czemu ty zaznaczyłeś tak krzywo?
Nie wiem, czekaj.
No z hetmana na króla zaznacz.
Się, kurwa, nie wiem.
No mi, hej, ja, mi też nie działa.
Przed chwilą.
O, dobra, tak to zrobiłeś. To jest taki plan, jak rozumiem, że jakiś tam Age of Empires czy innych tam, że atakujesz oponenta, tak.
Tak, wszyscy na króla, hej ho.
Tu stoi wieża, ona już jest na dobrej drodze, tylko oponenci z drużyny przeszkadzają, no nie? To jest ten dżungler nob, który, rozumiem, przychodzi na ganka i kradnie miniona.
Mhm.
Trzeba go gdzieś inaczej zrobić, żeby on był użyteczny, tam mu napisz, idź wilki zrobić na przykład, nie? No nice jest, zobacz, zmusiliśmy mnie do wycofania się, jestem mega pasywny. Kolejny... Wow! Powinieneś zadać sobie pytanie, czy coś tu, coś tu nie gra chyba.
Nie opłaca się ta wymiana, no ale potem zrobię coś takiego, nie?
No to kto ma lepiej, ja czy ty?
A czekaj, ty zbiłeś piątka, ja zbijam to.
No.
A no, no to, to było dobre, to ja zarobiłem, ja zarobiłem, tak? Rozjebałem twojego konia za trzy punkty. No.
To jest Trap House, zobacz.
A.
Chodzi o to, że ty coś przeoczyłeś. Bo zobacz, że jak tak to stoi i ty byś zagrał przykładowo jakiś ruch rozwojowy, taki, to ja tak nie mogę zbić. Odpowiedz mi czemu.
No bo ja teraz koniem zbijam, nie?
No dobra, a co z tą groźbą?
Aha.
Nie no, ale to czekaj, bo...
Mogę spierdolić, mogę spierdolić, o, mogę uciec.
No. Nie no, poczekaj. Czy jak ja ci to zbiję, to to jest groźne?
No w chuj, nie? No przecież atakujesz mi hetmana.
No ale to, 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 to przecież odbijesz, tak?
A, no to racja, no, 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 no. I on kryje jego pozycję, no to czyli dobrze zrobiłem, jak ten koń tu by wjechał.
No. Chciałem cię o to zapytać, żeby to nie był przypadek, tylko twoja decyzja. Dobra, ja teraz robię jakieś dymy. Słuchaj, nie daję ci forów, musisz rozbić moją pozycję.
Okej, okej. Rozbijanie pozycji.
Powiedziałbym, że zarazem jesteś geniuszem. O, co? No dobra, ty, to jest ciekawe, ale giga słabe teraz. Czy nie? Bo...
Dlaczego słabe?
No bo zobacz.
Dlaczego słabe? Aha, no to ja muszę robić coś takiego, nie?
No dobra, ale zobaczymy co dalej. No dobra.
Błagam, znajdź ten ostatni ruch. Co? Czemu tak? Nie zastanowiłeś się w ogóle.
No, to, no dobrze, no patrz, bo <clears throat> musisz uciec. A jak zbijesz tego pionka...
Najgorsze jest to, że masz rację w tym, co mówisz. Tylko że jest to tak, jakbyś miałbyś do wyboru dwie rzeczy. Milion dolarów albo dwa złote. I powiedział, ale zajebiście. Za te dwa złote kupię bułkę, kurwa, i, i może kubusia, <laughs> jak na przecenie złapę.
Milion dolarów, gdzie to leży? Gdzie to milion dolarów jest?
No i znalazłeś milion dolarów, rozumiesz?
O, to tu leżało! Ty wchodzisz tutaj i wiesz, rękę już masz na mojej wątrobie, a ja nagle tu, iść! O! Właśnie tak.
I o to chodziło! Widzowie, wiecie, że Paris jest opłacony za godzinę, kurwa, tylko, więc...
<laughs> Myślicie, że mi się chce siedzieć kurwa i napierdalać jakieś bierki, chcecie się jebnici wszyscy.
<laughs>
O, zbijam trochę pioneczków.
No i to jest ten moment, w którym całe wojsko atakuje, uderzacie w Rzym, no nie wiem.
A ty robisz coś tak.
A wódz się idzie wylać i to jeszcze dwie wioski obok. No kurwa, ty.
Chcę dać mata.
Co? Czy coś to może zbić?
Że co? Że co?
No co, co?
Co?
Znaczy inaczej, co? Ten ruch.
Co ten ruch, co?
No, <laughs> ja się pytam, co to kurwa jest, czy...
Zmuszam jego do ucieczki stąd. Ma stąd wypierdalać w trybie natychmiastowym.
Odpowiedz mi, czy ten ruch jest na pewno dobry. Skoro pytam, to prawdopodobnie nie, ale znajdź dlaczego.
<laughs> To jest chujowe, no jestem tylko, jestem nawet o tym przekonany. Złym ruchem.
Ale dlaczego? Poczekaj.
No bo ty zbijesz tym i wiesz, teraz będzie przypał, nie?
Na pewno? Co byś teraz zagrał białymi?
A, no konia, tak, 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 tak.
Okej, dobra.
Dlaczego ten ruch jest słaby? A, poczekaj, bo może... Nie wiem. Nie, to nie, to ja się dalej trzymam, że ten wcale nie był zły ruch. To jest dobry ruch, a ty blefujesz.
Dobry ruch. No dobra, czyli gramy. To ja gram tak.
No dobra, i to jest właśnie dlatego ten ruch był zły. Dobra, no dobra, <laughs> nie zauważyłem tego.
<laughs> Ty, i teraz słuchaj. Ja teraz zagram na poziomie tysiąc sześćset i się pomylę. Teraz siedzisz na dupie i tak zakończymy lekcję, jak to dobrze rozwiniesz. Widzisz, że będziesz leciał, ale ci nie wypuszczę z klasy, dopóki nie <laughs> rozwiążesz tego zadania.
Tak, tak, tak. Czy no ja zbijam tutaj, nie? Ty atakujesz tu, ja tu.
<laughs> Jak się kończy ten wariant?
Uciekasz królową, nie? W jedyne miejsce wolne, czyli to, tak?
Nie.
A.
No. I zobacz, po tych wszystkich wymianach dziesięć równa się dziesięć. No ale to gówno jest, bo ty jesteś atakerem, atakujesz tu, więc teraz full focus.
A.
I jak to można wszystko...
Może tak.
No i znowu kurwa, poszedłeś się odlać.
Ty tak, ja tak.
Moment. Ten pionek cztery ruchy tu stał za darmo i go nie braliśmy. To teraz to nie jest zadanie na pewno. To są te dwa złote, stary. Nie schylaj się po dwa złote.
Yy, mogę zmusić go?
Dobra, jest szach, poczekaj. Jesteś na bardzo dobrej drodze. No.
No i teraz co?
No to, to ty mi powiedz, co się zmieniło?
Kurde, no nie wiem teraz co się zmieniło. Malutka podpowiedź? Nie, nie, sorry, sorry, przypadkowo, to przypadkowo, przypadkowo, przypadkowo.
<laughs> No nie, jeszcze raz zagrasz ten ruch!
Co przed konikiem?
Dlaczego, dlaczego to było takie niekoniecznie najlepsze?
No bo finalnie wyjdziemy na zero, nie? No bo wieża, no...
No właśnie, ale chodzi o to, że bicie, bicie, <laughs> bicie i ten hetman zaczajony bronił.
no.
I teraz, co się zmieniło? Pamiętasz coś? Pamiętasz a propos tych wież i kiwki poprzedniej?
<laughs> Że nie jest blisko, wiesz, nie jest niebezpiecznie, niebezpiecznie, niebezpieczeństwie jest, no nie mam pojęcia, kurwa, co to mi chodzi.
Dobra, to ja ci to zobrazuję. Bicie, bicie i co teraz grasz?
No, no, bicie. No, bicie.
Dobra, i czy ja mogę hetmanem zbić wieżę?
Nie, bo koń blokuje.
<laughs> No i to się zmieniło.
A. O kurwa.
To...
No i co musisz teraz zrobić? Teraz twój ruch.
Co ty musisz zrobić? Bo to ty masz więcej przewagi.
Tu, bo ten broni to. Nie wiem.
Stary kurwa, jakby był kurs na Bookmachera, że wskażesz ten ruch, to byłby jakiś kurs pięćset, nie? Poczekaj, to teraz trochę ci inaczej powiem. Możesz wygrać w jednym ruchu.
Mogę wygrać w jednym ruchu? Hmm. Tak.
Tak!
Tak, bo koń broni tej pozycji.
Tak! Ja pier...
Jest! Kurwa!
<laughs>
Nice! Czuję się, jakbym naprawdę był na prawdziwych lekcjach z tobą, wiesz?
Teraz istotne jest...
Wychodzę taki, z, z, wiesz, jak wychodzę teraz z domu, tornister na w prawo rzucał i wypierdalał na boisku grać z chłopakami piłkę, nie? Działa jak terapia dla mnie. Ja, ja nie muszę być mistrzem, stary, ja, dla mnie to jest odprężające po prostu taka nauka z tobą.
Challenge, nie?
Kiedy następną lekcję robimy?
Dobra. Słuchaj, to ja proponuję tak, że my się zgadamy na priv, bo tam czasami mamy jakieś dys, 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 dyskomunikacje, to teraz ustalimy, bo ja bym chciał, stary, serio, podjąć się takiej cyklicznej serii.
Tak. Ja jestem cały czas, ja jestem cały czas, wariacie, wiesz, o co chodzi, dostępny dla ciebie. Ja ci dziękuję za kolejną lekcję, dziękuję wam czat, trzymajcie się i powiedzieć, trenujcie szachy, nie ma się co nie zniechęcać.
Dobra.
I dzięki ci jeszcze raz.
Dobra.
Do zobaczyska, Bartuś, hejka!
Dzięki wielkie, siemasz. No i co, widzowie? Ja myślę, że ma giga ogar. Jak na drugą lekcję, pompeczka. Hello.
Siema.
Siema. A question.
How's it going?
It's okay. I had a lesson with Paris, so...
I, I was <laughs> watching. <laughs> Is he improving?
Yeah, of course. He's improving every time we see each other, so I, I can... I bet he will gain this one thousand kilo in short period of time, as we bet. You know,
Yeah, I mean, honestly, I think so too. Because, like, you know, if you start from start.